To ja to skomentuję w ogóle takim cytatem, który sobie niedawno znalazłem i przeczytałem, że współcześni ludzie zaprzeczyli Kartezjuszowi. Dlaczego? Dlatego, że Kartezjusz twierdził, że myślę, więc jestem, podczas kiedy współcześni ludzie nie myślą, a są. Tak. I rzeczywiście coś w tym jest. Żyjemy w epoce gigantycznej bezmyślności, czy też, jak to mówimy razem z Magdą, powrotu mitu. Jest to kwestia, którą ja się zająłem w jednej ze swoich ostatnich książek, w Zabójcach Zachodu, rozważając filozofię i wpływ tej filozofii na kulturę współczesną i pojęcia mitu, który do kultury europejskiej przywrócił pod koniec XIX wieku Friedrich Nietzsche. Ja powiem tak, my w Polsce to pod pojęciem mit to tak troszeczkę dziwnie rozumiemy, że mit to jest jakaś opowieść bajeczna z dawnej epoki. Tak my to w Polsce rozumiemy. I jest to bardzo specyficzne rozumienie tego pojęcia, bo mit nam się kojarzy z czymś, co jest jakimś takim niedokładną opowieścią o czasach, które naprawdę istniały. W języku niemieckim, i tak jak to zresztą funkcjonuje, bym powiedział, we współczesnym świecie, mit się rozumie nieco inaczej, a mianowicie jest to pewna opowieść, w którą ludzie wierzą, będąc przekonani, że jest prawdziwa, a która jest tylko prawdą danego społeczeństwa, danego narodu w danej epoce. I za sąsiednią rzeką ludzie, słysząc takie opowieści, pukają się w czoło i za 300 lat nasi, prawda, nasze praprawnuki, jak usłyszą, że myśmy w to wierzyli, też pukną się w czoło. Innymi słowy, mit jest zaprzeczeniem tego rozumu greckiego, o którym mówiła Magda, rozumu, który odkrywa prawdę obiektywną, uniwersalną co do czasu i miejsca. I Fryderyk Nietzsche, który w ten sposób zdefiniował mit i przywrócił go, jakby czy przywrócił, czy wprowadził do kultury europejskiej, właśnie stwierdził, że przyszłość świata nie należy do rozumu. Rozum jest trudny, to wymaga skomplikowanych procesów, ludzie tak nie patrzą na świat, to jest za trudne, dlatego też muszą żyć jakimiś ożywczymi mitami. Ja powiem tak, Nietzsche to sobie to tak pisał trochę z przekonaniem, że to są rozważania filozoficzne i nic z tego nie wychodzi, prawda? No, biedny umarł, no i się okazało, że jego koncepcja mitu rzeczywiście stanowiła źródło nowej idei, a mianowicie narodowego socjalizmu, iż jest pewna niemiecka prawda, Adekwatna tylko dla Niemców w danej epoce, wtedy kiedy budują oni tysiącletnią Rzeszę. I że jest taka mityczna prawda właśnie, że Niemcy są jakimś narodem wyższym rasowo, prawda, stanowią w ogóle oddzielną rasę, czyli no, prawda, wielka opowieść o naszym wybraństwie. I ten Nietzsche został oczywiście nadużyty. On sam, gdyby to usłyszał, że Niemcy są jakąś nadrasą, to by się przewrócił pewnie do góry nogami, dlatego że miał o swoich rodakach fatalne zdanie. Generalnie uważał, że jedzą tylko wielkie schabowe, prawda, z chrzanem i musztardą i są prymitywni intelektualni i w żaden sposób nie uważał ich za jakąś wyższą rasę. Co więcej, uważał, że jedyny język szlachetny to łacina, jedyna dobra kuchnia to prowansalska i włoska, podobnie jak ich architektura i muzyka, prawda, a Niemcy to tacy, bym powiedział, no gruboskórni, grubokościści, pijący piwo i to wszystko. Ale nieważne, co autor miał na myśli. Czasami jest tak, że filozof, czy w ogóle człowiek chce coś powiedzieć, ale zostało to inaczej zrozumiane, inaczej podchwycone. Ja jako z zawodu politolog i historyk myśli politycznej często się z tym spotykam zjawiskiem, to znaczy ze zjawiskiem, że dany filozof, myśliciel coś powiedział, coś napisał. No potem z jego 500-stronowej książki został jeden cytat, który sobie funkcjonuje w zupełnym odseparowaniu od ogólnej jego koncepcji. No i potem wszyscy są przekonani, że to on tak właśnie uważał, prawda, jak my uważamy i mu to przypisujemy. I w ten sposób powstają, bym powiedział, pewnego rodzaju mity. Ale te mity rzeczywiście, one są istotne, dlatego że kreują pewną społeczną rzeczywistość. I można sobie też postawić takie pytanie, które jakby zadaję, zresztą przymierzam się, żeby kiedyś napisać taki tekst o społecznej odpowiedzialności filozofa. Dlaczego? Dlatego, że jak badałem w tej książce, pisząc tą książkę o zabójcach Zachodu, te nietzscheańskie korzenie postmodernizmu, który twierdzi, że żadnej prawdy nie ma, że nie ma takich pojęć, nie wiem, jak prawda, fałsz, nie ma ani kobiety, ani mężczyzny, tylko co tam się kto uważa, prawda, nie ma ani normalności, nie ma nienormalności i tak dalej, prawda, że to są wszystko pojęcia, każdy sobie rozumie, co chce, prawda, i w ogóle nie można nikomu czegoś narzucić. Jak się patrzy na tych ojców tego postmodernizmu, no to ja bym powiedział w ten sposób. Oni uważali, że się bawią na uniwersytecie, na zajęciach ze studentami. To jest zabawa intelektualna. Jakby nie rozumiejąc tego, że tworzy się monstrum. Że ci studenci wychodzą potem w świat nie po to, żeby być innymi filozofami zamkniętymi gdzieś tam w sali wykładowej, którzy sobie podobne zabawy toczą ze studentami, tylko wychodzą na ulicę i krzyczą, że nie ma kobiety i mężczyzny.
Tak, że to jest kwestia uznaniowa. Najpierw są postmoderniści, a potem jest, prawda, to słynne hasło maja 68 roku, il est défendu de défendre, jest zakazane zakazywać. Tak, bo wszystko wolno. Bo nie ma ani dobra, ani zła, ani prawdy, ani fałszu, nie ma w ogóle żadnych stałych pojęć. No i to jest, pojawia się pytanie, czy człowiek jest w stanie funkcjonować w świecie, w którym nie ma pojęć. Ja powiem tak. Wyobraźmy sobie na przykład, że biorę banknot 100-złotowy i czytam na nim, że jest 100 złotych. I teraz, czy on tam naprawdę jest 100 złotych, czy to tylko ja uważam, że to jest 100 złotych, a kto inny może interpretować inaczej. Nie da się pójść do sklepu i powiedzieć pani, że ja chcę to za 130 złotych i daję banknot 100-złotowy, bo uważam, że tu pisze 130. Nie da się. Bo nikt nie uzna naszej prawdy. Czyli się okazuje, że funkcjonowanie w społeczeństwie wymaga jakichś prawd, jakichś zasad. Czy na przykład możemy sobie wyobrazić świat, w którym powiemy, że zabójstwo jest rzeczą uznaniową. To, co dla mnie jest zabójstwem, ktoś inny powie, że nie jest zabójstwem. No niestety też się nie da, bo albo coś jest, albo coś nie jest. Prawda? I są to sprawy zbyt istotne, żeby to w ten sposób pozostawić. Tymczasem kultura współczesna rzeczywiście nauczyła nas tego, żeby nie myśleć, tylko posługiwać się takimi kalkami, prawda, pojęciowymi. I są, że tak powiem, nie ma prawd, nie ma fałszu, ale się okazuje, że są wyjątki. Proszę Państwa, jeżeli weźmiemy sobie na przykład taki prosty przykład, to znaczy ostatnia przez 2 lata toczona, prawda, walka z niezamaskowanymi prawda, i z tymi, którzy tam odmówili zastrzyku. Przecież zgodnie z tą logiką, to właściwie to powinno wyglądać tak, że to, czy ja mam coś na twarzy, czy nie, to jest kwestia uznaniowa. Czy ja przyjąłem zastrzyk, czy ja nie przyjąłem zastrzyk, to jest kwestia, czy ja się czuję. A tu się nagle okazuje, że jednak są jakieś obiektywne pojęcia. I jak jeden z filozofów postmodernistycznych włoskich wystąpił, bardzo bym powiedział konsekwentnie z tą linią, to znaczy wystąpił z takim, prawda, poglądem, że to są kwestie uznaniowe i społeczeństwo nie ma prawa niczego narzucać, bo nie ma prawdy. No to, prawda, wszyscy ci, którzy go ciągle cytowali, był mistrzem postmodernizmu. Biorę udział w jakiejś konferencji, prawda, filozoficznej online, prawda, i słyszę, a to stary dziad, prawda, i coś mu się pomyliło.
No nie, no chwileczkę, no albo jest prawda, albo nie ma prawdy. Nie może być tak, że są prawdy i że nie ma prawdy. Innymi słowy, chcę przez to powiedzieć, że mity mają to do siebie, że te mity można sobie kreować i te mity można nam narzucać. I pojawia się pytanie, czy te mity to są tak kreowane przypadkowo, prawda, i tak dalej, czy też czemuś do czegoś służą. Jeżeli pewne wielkie narracje, wielkie mity i tak dalej tworzą media, wielkie media światowe, to jest pytanie, czy ci dziennikarze, którzy tam o tych mitach opowiadają, czy to oni tak opowiadają o tych mitach, o tych lub o tamtych i te zwalczają, a te popierają, dlatego że tak prywatnie uważają? No nie. Dlatego, że tak kazał im jakiś tam redaktor wydania. Redaktorowi wydania tak nakazał szef danego medium, a szefowi danemu medium tak nakazał właściciel spółki, firmy, prawda, czy jakiego tam innego podmiotu, który jest właścicielem tegoż medium. I nagle się okazuje, że te mity tworzone są przez tych, którzy mają bardzo jasno określone interesy. Oni są bardzo często powiązani, bo pamiętajcie Państwo, że to są spółki, spółeczki, podspółki i tak dalej, prawda? To jest bardzo niejasny świat powiązań, to nie wystarczy sobie wziąć tam jakiś krajowy rejestr sądowy, czy to polski, czy amerykański, żeby to wyświetlić, bo to zwykle jest spółka matka, spółka córka, prawda? To z powrotem wraca, obraca i kilka razy, więc to jest bardzo trudno w ogóle zrozumieć cały ten system i są całe książki, które próbują wytłumaczyć, kto właściwie co posiada w świecie. W każdym razie jest grupa ludzi zarządzająca finansami tego świata, która uważa, że pewne mity są dla nich mitami korzystnymi i należy je propagować. Pewne mity są niekorzystne i nie należy ich propagować. A prawda? Zgodność twierdzenia z rzeczą? Nie, no to przecież to mit, że prawda w ogóle istnieje. I dlatego też kreowanie mitów zawsze komuś służy. I to zresztą, jak już sobie sięgniemy do tego przykładu III Rzeszy, która się oficjalnie posługiwała tym pojęciem mit. Pamiętajcie Państwo, że uchodząca za najważniejszą rozprawę teoretyczną w III Rzeszy praca, to wbrew pozorom nie, rozprawą teoretyczną najważniejszą nie był Mein Kampf, dlatego że to jest rozprawa, bym powiedział, o psychologii społecznej, ale taką rozprawą teoretyczną uchodziła praca bliskiego współpracownika zresztą autora wspomnianej przeze mnie książki, a mianowicie Alfreda Rosenberga pod bardzo charakterystycznym tytułem Mit XX wieku.
Mit. Tam była rozpisana wizja, iż trwa od paru tysięcy lat wielka, wielka walka pomiędzy rasą aryjską i rasą, jak on to ładnie nazywa, syryjską. No to się domyślamy, prawda, o którą chodzi, bo rzeczywiście blisko geograficznie. To się wiąże z pojęciem języków syriackich, do których się zaliczają właśnie arabski, syriacki i hebrajski. W każdym razie tam jest rozpisana cała historia z perspektywy tego wielkiego mitu walki pomiędzy rasami. I tak jak się, można powiedzieć, wczyta się człowiek w to dzieło, 650 stron, i zadaje sobie pytanie, czy ten facet wierzy w to? Ale słuchajcie, on jest uczciwy. On mówi wprost, że nie. Tak, on mówi to wprost, że to jest mit, że to jest jego wyobrażenie historii świata, które w jakiś tam sposób można sobie podeprzeć faktami naukowymi i dać przypisy i bibliografię, ale jest tego personalna wizja, jaki jest sens świata. Niektóre argumenty, które tam są podawane, są kuriozalne. Tam takie dwa przykłady. Pierwszy to jest taki heretyk późnośredniowieczny z Włoch, niejaki Piotr Waldo. I od niego pochodzi taka sekta Waldensi. I on twierdzi, że Piotr Waldo wyrażał mit germański przeciwko mitowi temu syriackiemu. Jako dowód tego, że Piotr Waldo to był prawdziwy Germanin, daje jego twarz z jakiegoś tam pomnika przed którymś z katedr w Niemczech. Problem polega na tym, że ten pomnik pochodzi 500 lat po śmierci Waldo. I nikt nie miał pojęcia, łącznie z artystą, jak sam Waldo wyglądał. Mało tego, my nawet nie wiemy, czy on się Piotr nazywał, to późniejsza tradycja. Tak, a już jak wyglądał, to tego nikt nie wie. Ale on zobaczył jego twarz, o, Germanin. I to nie jest nieważne, że to jest kompletna bzdura. No, to jest mit. Największym mitem zresztą, który tam jest używany, który no, jest, cała konstrukcja na nim jest położona III Rzeszy, to jest mit Atlantydy. To znaczy Alfred Rosenberg uważał, że Germanie pochodzą od zaginionej Atlantydy. I on pisze wprost, jeśli nie byłoby Atlantydy opisanej przez Platona, to wszystko, co jest dalej w książce, jest nieprawdą. Szczerze? Ja boję się, że nie było tej Atlantydy, bo jakoś nikt jej nie odkrył. No tak, nawet jej położenia. Dlatego raczej wszystko, co jest dalej w tej książce, jest nieprawdą. Ale my się śmiejemy. Kilkadziesiąt milionów ludzi zostało zamordowanych w imię tego mitu i niestety wśród tych kilkudziesięciu milionów ludzi było 6 milionów obywateli drugiej RP. Więc mit ma olbrzymią, bym powiedział, siłę perswazyjną, ponieważ mit nie oddziałuje na rozum ludzki, tylko oddziałuje na popędy, podświadomość, namiętności, czy jakkolwiek inaczej ten element, na który oddziałuje, określimy. Chodzi o to, że mit nam się podoba, utożsamiamy się z nim, jest fajny, przedstawia nas w korzystnym świetle i tak dalej. Na przykład w tej chwili w nauce niemieckiej jest zupełnie ciekawe zjawisko badań nad trzecią Rzeszą, dlatego że kiedy ja studiowałem politologię, to zawsze było mówione, że narodowy socjalizm to jest ideologia. No, ideologia, komunizm, narodowy socjalizm, prawda, nie wiem, liberalizm i tak dalej. W nauce niemieckiej w tej chwili, ja zresztą uważam, że to jest słuszne pojęcie, mówi się o mitologii politycznej narodowego socjalizmu. Dlaczego? Ponieważ ideologia, nawet jak gada bzdury, odwołuje się do jakichś twierdzeń rozumowych i racjonalnych. Nawet Marks, przy tym, co napisał i te wszystkie bzdury i tak dalej, zresztą nie wszystko, co napisał, jest bzdurem, jego tam badania socjologiczne są całkiem ciekawe. Ale wszystko, co Marks opisuje, on opisuje posługując się jakąś metodą badawczą, posługując się rozumem, jakimiś tam danymi statystycznymi, prawda, pokazującymi, jak tam funkcjonuje historia i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli wnioski są błędne, działał tam jakiś rozum i to widać. Jest to wybitny na przykład socjolog, ekonomista powiedzmy mniej. A jak się patrzy na takiego Rosenberga, który twierdzi, że cała rasa germańska pochodzi od zaginionej Atlantydy i jeśli Atlantydy nie było, to wszystko, co jest dalej, jest bez sensu, prawda? No to się pojawia pytanie, gdzie jest rozum? Nie ma tego rozumu. Autentycznie nie ma rozumu, bo to się odwołuje do emocji. Dlaczego? Bo jakby powiemy Niemcom, że no słuchajcie, jesteśmy takim samym narodem jak inne, no i trzeba by się wziąć do pracy, pracować, prawda, i tak dalej, żeby się bogacić i tak dalej. A czy nie prościej jest im powiedzieć, jesteście rasą panów, herrenvolkiem, rasą wyższą, podbijemy sąsiadów i będą na nas pracować.